Krym, niegdyś duma Rosji, symbol absolutnej dominacji na Morzu Czarnym i ucieleśnienie zwycięskiego okrzyku Kremla z 2014 roku, ale ta wspaniała korona jest teraz rozbita. Dziś Krym stał się pułapką śmierci spowitą dymem i otoczoną pożarami. Wybrzeża, które kiedyś ukazywały potęgę, stały się bagnami, z których słychać wołania o pomoc. Okręty wojenne rosyjskiej floty czarnomorskiej są niszczone jeden po drugim. Systemy radarowe są oślepione, baterie S-400 uciszone, bazy lotnicze zredukowane do ruin. Ale prawdziwa tragedia polega na tym, że niedostatecznie wyposażona armia ukraińska, uzbrojona jedynie w wywiad i technologię, powaliła tę potężną machinę wojenną na kolana. Dziś ponad 60 tysięcy rosyjskich żołnierzy na Krymie jest uwięzionych w coraz ciaśniejszym kręgu. 1,5 miliona cywilów ukrywających się z nimi cierpi w milczeniu. Teraz poza zasięgiem Kremla nie mogą być ewakuowani. Mosty zostały zniszczone. Porty zostały zniszczone. Niebo należy do Ukrainy. Nie ma paliwa, nie ma amunicji. Nie ma bezpieczeństwa. Ukraina osiągnęła to wszystko bez marynarki wojennej, używając jedynie bezzałogowych pojazdów powietrznych, morskich kamikadze i pocisków dalekiego zasięgu. Ostatni węzeł tej strategii został zawiązany 21 września. Rzadkie amfibie BE-12 Czajka stacjonujące na lotnisku Saky, które nadzorowały rosyjską dominację podwodną na Morzu Czarnym, zostały zaatakowane. Te samoloty były przedłużeniem rosyjskiej marynarki wojennej nie tylko w powietrzu, ale także pod wodą. Tym razem jednak niebo należało nie do nich, lecz do nadchodzącego ataku. Atak dronów, który rozpoczął się o północy, nasilił się wraz z kolejnymi eksplozjami wokół lotniska. Płomienie rozprzestrzeniły się po pasie startowym, hangary zadrżały, a niebo pokryło się karmazynową zasłoną. BE-12 były ciężkimi, dwusilnikowymi, torpedonośnymi platformami amfibijnymi z czasów zimnej wojny. Każda z nich była małą, ale kluczową częścią zdolności Rosji do monitorowania aktywności pod Morzem Czarnym i podejmowania środków ostrożności przeciwko potencjalnym okrętom podwodnym NATO. Ich zdolność do pionowego lądowania dawała im unikalną przewagę, pozwalając na rozmieszczenie zarówno na powierzchni morza, jak i na lotniskach na lądzie. Jednak ta przewaga była bez znaczenia wobec ukraińskich bezzałogowych statków powietrznych w roku 2025. W wyniku ataku co najmniej dwa BE-12 zostały całkowicie unieruchomione. Co więcej, ta strata była nie tylko materialna, ale także stanowiła poważny cios taktyczny i symboliczny. Te samoloty były rzadkością dla Rosji. Stanowiły również trzon rosyjskich zdolności do głębokiego nasłuchu na Morzu Czarnym. Tej samej nocy ukraińscy agenci wywiadu polowego zaatakowali kolejny rosyjski śmigłowiec Mi-8 w pobliżu hangaru. Kiedy rozważyć to w kontekście dwóch Mi-8 zniszczonych zaledwie kilka dni wcześniej na Krymie, ten atak ujawnił wyraźny kierunek strategiczny. Systematyczne paraliżowanie transportu lotniczego i zdolności wczesnego ostrzegania było głównym celem Ukrainy.
Jednak ta operacja nie była skupiona wyłącznie na zasobach powietrznych. Kolejnym ogniwem w tym samym łańcuchu zniszczenia była eliminacja stacji radarowej Niebo-U, jednego z rosyjskich systemów radarowych wczesnego ostrzegania dalekiego zasięgu, znanego z szerokiego zasięgu. Ten radar służył jako pierwsza linia obrony rosyjskiego wojska przed zagrożeniami powietrznymi zarówno na Krymie, jak i w regionie Morza Azowskiego i Czarnego. Jego zniszczenie uczyniło niebo cichszym i bardziej podatnym na ataki dla Ukrainy. Dzięki tym wszystkim atakom Ukraina nie tylko dokonała fizycznego zniszczenia, ale także ustanowiła blokadę psychologiczną. Usuwając stare symbole sowieckie, takie jak BE-12, jeden po drugim, otworzyło to głębokie pęknięcia w rosyjskiej pamięci wojskowej. Krym, niegdyś postrzegany jako niezdobyta twierdza, teraz systematycznie zamienia się w cmentarzysko. To cmentarzysko pochłania nie tylko sprzęt wojskowy, ale także ludzi. 1,5 miliona cywilów pozostających na półwyspie wraz z około 60 tysiącami rosyjskich żołnierzy czuje, jak krąg zacieśnia się coraz bardziej z każdym dniem. Brzegi Jałty, niegdyś pełne luksusowych letnich rezydencji, teraz wypełnia niepokój zamiast turystów. Cisza panuje na zatłoczonych rynkach Sewastopola, stragany są puste. Na półkach brakuje nie tylko oleju, cukru i mięsa, ale nawet chleba nie można już znaleźć. Gdy magazyny paliw się opróżniły, najpierw zamilkły pojazdy wojskowe, a potem generatory. Teraz cywile stoją w kolejkach przez wiele godzin po ostatnie krople benzyny, ale często pompa przestaje działać, zanim przyjdzie ich kolej. Przerwanie linii logistycznych przez ataki dronów i rakiet Ukrainy odcięło Krym od świata zewnętrznego nie tylko militarnie, ale także humanitarnie. Gdy na bazach wojskowych kończy się olej napędowy, racje żywnościowe i amunicja, kuchnie w koszarach serwują teraz konserwy zamiast gorących posiłków. W miarę opóźniania ewakuacji rannych żołnierzy w polowych szpitalach kończą się leki, a personel medyczny pracuje na 3 zmiany dziennie. Szpitale cywilne działają w trybie kryzysowym w każdej dziedzinie, od porodów po cukrzycę. Światła miejskie są przyciemniane w nocy, zarówno w celu oszczędzania energii, jak i zmylenia dronów, ale ta ciemność nie jest tylko fizyczna, to także ciemność utraconej nadziei. Pośród tego wszystkiego rosyjska propaganda wciąż próbuje przekazywać wiadomości o stabilności, ale stabilność to teraz tylko obraz na ekranie. Rzeczywistość to ludzie uwięzieni w schronach, puste magazyny, wyczerpani pacjenci i okna uszczelnione strachem. Aby zrozumieć historię tej niesamowitej transformacji, musimy cofnąć się do 2014 roku, do dnia, w którym Putin wygłosił swoje słynne przemówienie zwycięstwa. Tego dnia Putin ogłosił, że Krym powrócił do swojego domu, do swojego portu. To zostało przedstawione nie tylko jako aneksja terytorium, ale także jako spektakularny powrót Rosji na światową scenę. Krym miał być niezatapialnym lotniskowcem Rosji na Morzu Czarnym, jej sztyletem skierowanym na południe. Ale Putin nie przewidział determinacji Ukrainy do oporu i jej geniuszu w przekształcaniu technologii w broń.
Strategia Ukrainy opierała się na trzech fundamentalnych i powiązanych filarach. Pierwszym i najbardziej śmiałym celem było zniszczenie rosyjskiej floty czarnomorskiej, największej siły Krymu. Wydawało się szaleństwem, aby kraj bez marynarki wojennej rzucał wyzwanie jednej z największych flot na świecie, ale Ukraina wykorzystała swój intelekt i innowacyjność przeciwko brutalnej sile. W pierwszych miesiącach wojny dokonali niemożliwego, posyłając flagowy okręt floty, legendarny krążownik Moskwa, na dno Morza Czarnego za pomocą wyprodukowanych w kraju pocisków przeciwokrętowych Neptun. To nie było tylko zatopienie statku, ale śmierć legendy. Następnie stworzyli flotę małych, szybkich, wypełnionych materiałami wybuchowymi morskich dronów kamikaze, takich jak Magura V5. Te Seabees zaczęły polować na ogromne rosyjskie okręty wojenne, fregaty i okręty desantowe warte dziesiątki milionów, a nawet setki milionów dolarów. Jeden po drugim. Cezar Kunikow, Olenegorski Gorniak, Iwanowec. Lista zatopionych lub poważnie uszkodzonych statków wydłużała się z każdym miesiącem. Rezultatem była całkowita klęska. Ukraina zatopiła lub unieruchomiła co najmniej 1/3 floty czarnomorskiej. Co ważniejsze, zmusiła flotę do ucieczki z głównej bazy w Sewastopolu, gdzie stacjonowała przez 200 lat, i szukania schronienia w bardziej odległym porcie Noworosyjsk. Niegdyś potężna flota, niegdyś władca Morza Czarnego, stała się teraz uwięzioną siłą bojącą się opuścić własny port. Po zneutralizowaniu floty czarnomorskiej, Ukraina przeszła do drugiej fazy swojej strategii, aby przebić słynny parasol obrony powietrznej chroniący Krym. Rosja wypełniła półwysep bateriami S-400 i S-300, które reklamowała jako najnowocześniejsze systemy obrony powietrznej na świecie. Była to tarcza, która miała uczynić Krym niezdobytą twierdzą przed ukraińskimi pociskami i samolotami. Jednak Ukraina opracowała genialną taktykę, aby przełamać tę tarczę. Połączyli dalekosiężne, precyzyjne pociski kierowane, takie jak Storm Shadow i ATACMS, dostarczone przez Zachód, z własnej produkcji zwodniczymi dronami. Taktyka była prosta, ale śmiertelna. Najpierw wysłali tanie, zwodnicze drony i pociski w kierunku rosyjskich radarów obrony powietrznej, ujawniając słabości systemu i zmuszając go do zużycia drogich pocisków przechwytujących. Podczas gdy rosyjska obrona powietrzna była zajęta tymi fałszywymi celami, a ich lokalizacje zostały namierzone, prawdziwy cios zadawały pociski Storm Shadow, które były niewykrywalne przez radar, lub pociski ATACMS, które były wielokrotnie szybsze od prędkości dźwięku. Dzięki tej systematycznej kampanii łowieckiej baterie S-400, centra dowodzenia, a co najważniejsze, radary na Krymie były niszczone jeden po drugim. Stacja radarowa dalekiego zasięgu 5006U Niebo-U, zniszczona w ostatnim ataku, również była częścią tej strategii. Te radary były mózgiem systemu. Bez nich wyrzutnie S-400, warte setki milionów dolarów, były niczym więcej niż ślepymi stosami metalu. Tarcza została złamana. Twierdza była teraz bezbronna wobec jakiegokolwiek zagrożenia z powietrza.
Aby całkowicie zamienić Krym, teraz bezbronny od morza i powietrza, w wyspę więzienną, pozostał jeden ostatni krok. Odcięcie jego jedynego połączenia lądowego, mostu krymskiego, największego symbolu aneksji Putina z 2014 roku. Ten most nie był tylko projektem inżynieryjnym, ale także jedyną drogą zaopatrzenia i ucieczki dla 60 tysięcy żołnierzy i setek tysięcy cywilów na półwyspie. Ukraina użyła wszelkiego rodzaju broni asymetrycznej, aby odciąć tę linię życia. Najpierw wysadzili w powietrze część mostu za pomocą ciężarówki wypełnionej materiałami wybuchowymi. Następnie wielokrotnie atakowali filary mostu za pomocą morskich dronów kamikadze. Celem tych ataków nie było całkowite zniszczenie tej 19-kilometrowej kolosalnej konstrukcji, lecz uczynienie jej ciągle wymagającą napraw, zawodną i, co najważniejsze, nieużyteczną dla przejazdu ciężkich konwojów wojskowych. I udało im się. Cel zamknięcia mostu dla ciężkiego ruchu pojazdów przez całą zimę 2025 roku wpędził rosyjską armię na Krymie w logistyczny koszmar. Teraz amunicja, paliwo i zaopatrzenie mogły być transportowane tylko powolnymi i ryzykownymi promami lub przez wąski korytarz lądowy w zasięgu ukraińskich rakiet. Oblężenie było kompletne. Realistyczne scenariusze na nadchodzące miesiące krystalizują się wzdłuż trzech osi. Każda z nich oddzielnie definiuje los Krymu i przestrzeń strategicznego manewru Rosji. Pierwsza oś to kontrolowana, ale utrzymująca się presja. Jeśli Ukraina będzie kontynuować obecny model planowanego wyniszczenia, trzy fundamentalne filary militarne na Krymie, czyli radarowy nadzór, systemy obrony powietrznej i linie zaopatrzenia logistycznego, będą osłabiane z każdym tygodniem. Ten model tworzy stałe rytmiczne napięcie między głębokimi uderzeniami a krótkodystansowymi środkami przeciwdziałania. Co tydzień trafiany jest inny radar. Każda stacja obrony powietrznej doświadcza chwilowej ślepoty. Każdy most i linia kolejowa są regularnie sabotowane. Stałe napięcie na moście krymskim w szczególności jest wymierzone nie tylko w transport, ale także w strategiczny system nerwowy. Podobnie, w portach takich jak Sewastopol i Teodozja okręty wojenne mogą wypływać tylko w wąskim oknie bezpiecznych godzin. Te godziny stopniowo się kurczą. Zrównoważenie tego scenariusza w dużej mierze zależy od zdolności Ukrainy do utrzymania swojej zdolności produkcyjnej w sposób zdyscyplinowany. Jeśli morskie drony kamikadze, roje FPV i taktyczne UAV będą nadal regularnie używane i w wielu warstwach, pojawi się cykl wyniszczenia, w którym Rosja będzie musiała co tydzień radzić sobie z nową stratą. To powolne, ale stałe wyniszczenie czyni Krym strategicznym obciążeniem. Druga oś to nagłe przyspieszenie i jednoczesny scenariusz zniszczenia. Dzięki rozmieszczeniu myśliwców F-16, dywersyfikacji zachodniej amunicji i wprowadzeniu nowych systemów zakłócania radarów, zdolność uderzeniowa Ukrainy nie tylko wzrośnie, ale także stanie się bardziej selektywna i jednoczesna.
W tym przypadku lista celów nie będzie już składać się wyłącznie z dostępnych elementów, ale zostanie wypełniona tymi o strategicznej wartości. Systemy radarowe takie jak Nebo-U i Podlet, centra dowodzenia baz lotniczych oraz arterie komunikacyjne takie jak Kercz i Czonhar mogą być jednocześnie atakowane różnymi rodzajami amunicji w ciągu tego samego tygodnia. Taki wzrost tempa skutkuje nie tylko fizycznym zniszczeniem, ale także załamaniem przepływu informacji, rozpadem morale i wyłączeniem odruchów naprawczych. Jednak reakcja strony rosyjskiej na takie przyspieszenie zależy od jej dużej zdolności rezerwowej. Innymi słowy, jeśli istnieje zapasowy radar, jeśli można ustanowić alternatywną komórkę dowodzenia w miejsce trafionej stacji, ten szok można przezwyciężyć. Ale obecne zmęczenie wojną i upadek przemysłu obronnego spowodowany sankcjami zachodnimi nie czynią takiego zapasu widocznym. Dlatego ta oś mogłaby stać się scenariuszem, który zniszczy Krym nie tylko strategicznie, ale także psychologicznie. Ta oś reprezentuje dramatyczną możliwość, że jeden poważny cios mógłby mieć długoterminowe konsekwencje. Most krymski zamknięty na miesiące, przełęcz Czonharska wysadzona w powietrze, czy terminal paliwowy w porcie w Teodozji całkowicie zniszczony. Taka trwała przerwa zdefiniowałaby na nowo profil całej obecności wojskowej na Półwyspie. W takim przypadku problemem nie byłoby już codzienne zaopatrzenie, ale trwałość obecności wojskowej. Amunicja nie może być transportowana, jednostki rezerwowe nie mogą przybyć, a ranni nie mogą być ewakuowani. W miarę jak jednostki na Krymie są powoli wyczerpywane, Rosja jest zmuszona przekierowywać zasoby z innych regionów, tworząc słabości na innych frontach. To jest scenariusz, którego Kreml obawia się najbardziej. Krym staje się nie placówką, lecz gigantyczną pułapką. Co więc może zrobić Rosja? Armia rosyjska zaczęła produkować makiety systemów Nebo-U, Podlet i Castor oraz rozmieszczać je, aby zakłócić plany ataku. Wzmagają się wysiłki, aby uczynić prawdziwe cele niewidocznymi, używając siatek maskujących, systemów reflektorów podczerwieni i symulatorów źródeł ciepła. To może zadziałać, aby oszukać tanie fale rozpoznawcze, jednak gdy nadchodzi fala uderzeniowa, rozróżnienie między prawdziwymi a fałszywymi celami można szybko dokonać na podstawie takich czynników jak sygnatura termiczna, profil elektromagnetyczny i odbicie radarowe. Systemy obrony powietrznej krótkiego zasięgu, takie jak Tor M2 i Pantsir S-1, są teraz rozmieszczane znacznie częściej wokół baz, ale każdy z tych systemów musi zużywać dziesiątki pocisków każdej nocy, aby zwalczać dziesiątki dronów. To jest zrównoważone przez kilka nocy, ale pod stałą presją zarówno amunicja, jak i załoga zaczynają się wyczerpywać. Tego typu obrona zapewnia bliską ochronę, ale na dłuższą metę jest wyczerpująca. Okręty należące do floty czarnomorskiej teraz spędzają mniej czasu poza bazą. Wykonują tylko krótkoterminowe wypady pod osłoną obrony powietrznej, nie w ryzykownych godzinach. Niektóre okręty są nawet trzymane w bazie, nigdy nie opuszczając portu. To zmniejsza zagrożenie ze strony dronów, ale w dużej mierze eliminuje odstraszające i operacyjne znaczenie marynarki wojennej.
Gdy siła morska wycofuje się do swojej skorupy, staje się strategicznie nieskuteczna. Ostatecznie, niezależnie od tego, która oś się zmaterializuje, niezmienną rzeczywistością jest to: Krym nie jest już samowystarczającą, samodzielnie broniącą się twierdzą utrzymującą własny rytm. Każdy manewr obronny otwiera kolejne konto wydatków. Każde ogłoszenie sukcesu zwiastuje nowe ryzyko. W tym równaniu Rosja traci nie tylko czas, ale także terytorium i prestiż, a ten obraz staje się strategiczną szansą nie tylko dla Ukrainy, ale także dla Zachodu, który ją wspiera. Jeśli to, co przedstawiliśmy w tym filmie, pomogło Ci lepiej zrozumieć rzeczywistość na Krymie, nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Jesteśmy również ciekawi Waszych opinii w komentarzach. Czy uważacie, że Rosja może zatrzymać ten upadek? Czy Krym stał się nieodwracalną stratą? Każdy komentarz, który zostawicie, pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób z tego rodzaju treściami. Do zobaczenia w następnym filmie. Wrócimy z kulisowymi wglądami w wojnę na Ukrainie, analizami strategicznymi i rzeczywistością na miejscu. Bądźcie czujni. Bądźcie głosem oporu i wiedzy. Głosem oporu i wiedzy. Głosem oporu.